Witam was, moi mili. Kiedyś o mnie mówili. On nic nie rozumie. Tylko krzyczeć umie. Minęło wiele lat. Aż w końcu zrozumiał mnie świat. Wcześniej nic nie mówiłem. Tylko się złościłem. Krzyczałem i piszczałem, gdy światu przekazać coś chciałem. Teraz tyle się zmieniło. Oby tamto nie wróciło. Trochę trudu sobie za, ale z wami z radością pogadam. Powiem dzień dobry i do widzenia. Życzcie mi powodzenia. Gdyż jeszcze wiele mam do powiedzenia.